Sandra, ja nie mogę.
Co?
Ja nie mogę z tymi kotami.
Bo? Co ci zrobiły?
Robię sobie pizzę.
No.
Jako, wiesz, samowystarczalny człowiek, robię sobie pizzę.
Samodzielny. Brawo, jestem z ciebie dumna.
Samodzielny.
Chodź, daj buzi.
No. I przyszedł Wiesiu. Wiesiu tak patrzy, no daj smaczka, daj smaczka. No i idę do tego. Idę do tego spichlerza. Odkręcam. Wysypałem tak z dziesięć piętnaście na ziemię, żeby sobie zjadła. I w tym momencie, jak ja wysypywałem, słyszę, że coś biegnie. Wbiegł, wbiegły dwa koty. I Zyniu jeszcze był taki zaspany, że zajebał głową w futrynę. Zajebał głową w futrynę, otrząsł się. I mu mówię, tu leży. I wzięli się za jedzenie. A Wiesiu nawet nie zdążył zjeść, tylko się patrzył, co oni robią.
No bo Wiesia, no Wiesia jest szkalowana.
Filtr Glow Look robi mega wielką furorę i postanowiłam w takim razie odświeżyć makijaż tak, żeby wyglądać, jakbym była w tym
Pierdolą, zamknij tam pizdę, kurwa, lamusie.
Kto? A, pierdol.
Jest ta Natalia dzisiaj?
Jest, a co chcesz od Natalki?
Chcę jej zaoferować trójkąt. Co? Co mówisz? Dobry pomysł?
Ale że z jej chłopakiem?
Co?
Jej chłopak, ona i ty?
Nie, chłopak wypierdala. Ty, ona i ja. Co ty mówisz?
I like you. Have a cupcake. I like you. Have a cupcake.
Dzień dobry, spierdalaj. Chuj ci na łeb, kurwa. Ślamazaro.
I like you. Have a cup.
Niedobry jest. Jeszcze przeprosi. Bez kitu.
Urocz.